Siemaneczko, ziomeczki, jesteśmy Bartoszek, jest ze mną.
Gumczuś, siema.
No, jedziemy. Eee, on przejechał chyba kogoś.
Cii. Dobra, jedziemy do twojej organizacji.
No, jedziemy do mojej pięknej organizacji.
Twojej organizacji.
Z racji Grot Tomacji.
No i co tam planujesz dzisiaj robić?
Eee, dzisiaj planuję odebrać medykamenty albo inne rzeczy.
Jako że się nie znam, to...
A patrzcie w ogóle, który on ma level.
To...
No ty. Chodź. Jesteśmy w pustej sesji, to jest sesja ja, Yahoo.
Jak żeś tam wszedł? Aha. Nie może.
Bo to, poczekaj chwilę. Wejdź z pobliskimi znajomymi. Już cię zapraszam. Jak widzisz, pojedziesz ze mną. Dlaczego jest lag?
<laughs> Ja z, z noktowizorem chodzę.
Ej, nie ma ci tu.
Jest jak Sakor.
Ej, z, przyjacielu, zaczekaj.
Looking good, boss.
O, witam. Pa, jak się przywitał ze mną.
No wiem, on się ze mną przywitał.
Nie, zabrałem.
Możesz... Idź stąd, idź stąd.
A ja sobie usiadam tu.
Dobra, siadaj. Ja się loguję do organizacji.
Musisz tam mieć jakieś hasło?
Dołącz do publicznej...
Dalej, wybieraj coś.
Ej, nie można! Musielibyśmy dołączyć do publicznej sesji.
Cholera.
Do...
Dobra, to nie. To robimy coś innego.
No, to dzisiaj nie będzie organizacji, będą inne rzeczy.
Dawaj, idziemy na dach.
Okej, chodź na dach.
A ja się napiję. Ale jest tam jakiś twój helikopter?
No, mogę wezwać helikopter. Ja tu mam lepsze picie.
Wzywaj.
To zaraz wzywamy.
Zaraz sobie pokieruję.
Eee, hmm, napi...
To jest?
Napi... E, e, jakieś dobre picie.
Whisky? A tu? Co to jest?
Ginu.
Pokaż.
Mmm, ja się napiję.
To ja zdejmę to, żeby ludzie poznali moją piękną twarzyczkę.
No ja ciągle mam twarzyczkę. Katalogów.
A, jak ja mam. O. Teraz się ubrałem.
Murzin. Nie, to nie Murzin.
Ja, ja mam
Stoi.
Chodź.
Wypij trochę tego.
Jestem piękny.
Wiesz, jak szybko doprowadzę do kaca?
Wejdź na dach biura.
Okej. Gdzie jesteś? Poczekaj, muszę znaleźć tu bank. Bo ja gdzieś tu bank kupowałem.
Już idę. A ty, a ty wzywaj ten.
Helka.
I got a good feeling about this.
Ja się zaraz przewrócę. A co to jest? Schody. O, gdzie ty jesteś? Bo ja już wzywam Halkę.
No ja już jestem na dachu.
E, nie mogę... Już Helką wzywam cię.
A masz hydrę?
Tylko nie mam.
Tu masz. Chodź.
No, e, moja postać jest zbagowana. Wezwałem Swifta.
Spoczko.
Do widzenia!
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Do dachu!
Ej, to zleć! Halo, proszę zlecieć. I proszę mi dać stery.
E, proszę pana, to moje. Gdzie pan chce lecieć?
Ale proszę mi dać stery. Proszę mi dać stery.
E, dobrze, proszę pana. Proszę mi oddać, e, proszę lecieć. To niech pan pro, proszę zaczekać na mnie. W końcu to moja, e, to mój helikopter.
Dobrze, to my już lecimy.
Dziękuję. Ojej.
Tylko wie pan, bo ja taki... Jak to się latało, poczekaj.
Tylko proszę pana, ale pan umie strzel latać?
Jestem doświadczony. Pa, przelecieć ci pod mostem?
<laughs> Ja się boję pana lataniem pod mostem.
Tylko jak się tu zwijało pod wodzie? J. Czek. Oj, oj, a to spokojnie, to było zamierzone. Patrz, patrz pan.
E, Nie, proszę pana, nie rób tego pan!
Spokojnie, spokojnie. Ja się znam. Patrz jak to
Aaa, mój helikopter!
Patrz, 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 patrz. Widzisz jak ładnie. A może teraz pod tym niższym.
Nie, nie, nie!
A to jest easy.
A, no tak. Held to byłby, gdybyś przeleciał pod tym wyższym. Ale mógłbyś polecieć...
A dobra.
Nie!
A to ja jestem hardcorem, proszę pana. Ja, ja to się nie dam. Tak.
Proszę pana, ja panu zaznaczę, gdzie proszę lecieć.
To mam przelatywać czy nie?
Nie.
Oj, chyba w drzewo walnę. Oj, chyba nie.
A to ty masz mieszkanie znajomego tam gdzieś daleko poza miastem?
Nie, to jest moje mieszkanie.
No to leć tam, lecimy!
To ja, ja mam tam, wiesz, poza Los Santos.
No, no to zobaczymy to mieszkanko. Będzie wjazd na chatę do Gumczaka.
Ale to jest małe. Ale to jest małe, to już mogłeś tutaj Felipstowe robić.
Cicho.
Przelecimy nad obserwatorem.
Tylko mi się nie rozbij tym helikopterem.
Dobra, rozbiję się.
Nie! On jest za milion! A ja i tak go wzywam za tysiąc.
Spoko luz.
Dobra, lecimy.
Jeszcze mam pomysł inny. Wyląduję tym na tym. Na Mochiliad i skoczymy z tym.
Nie, dzięki, nie, nie rób tego.
Czemu?
Weź tego nie rób.
Dobra, no to do wody.
Nie! Jeszcze gorzej. Podlecimy tam po prostu helikopterem.
Wiesz co? Zawsze mnie ciekawiło, czy taki helikopter może przynajmniej do pasa wylądować w wodzie.
O nie, nie rób tego. Nie bądź szaleńcem. To choć mnie podrzuć na lotnisko.
A spoko luz, ja tylko pod mostem.
O, dlaczego on kocha mosty?
<laughs> A to jeszcze jest niższy, nie? Bo to jest ryzyko zapadnięcia się tego mostu i jeszcze jest ryzyko, że będzie w wodzie ten helikopter. Oj, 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 oj.
Idiota!
Patrz pan, jaki kozak ze mnie.
Idiota!
A przy, przylecę pod tym?
Idiota!
Pod tym niższym?
Nie!
Ale będę kozak. Ale chyba się nie zmieszczę, cholera.
<laughs> Ej, no ale podrzuć mnie na lotnisko.
Spoko luz. Lecimy do mojego domu.
A no tak, miał być wjazd na chatę do Gumczaka.
O, tu są jeszcze fajniejsze. Oj, oj, trochę, trochę. Uuu. <laughs> Ale, albo nie wiem, czy się zmieszczę.
Nie zmieścisz się. Ale pod tamtym się zmieścisz.
Szkoda. To spoko luz. Mogę nawet do tunelu wlecieć.
Nie, nie, nie.
Trochę by tak było troszkę, wiesz. A, bo ja tu z Kroksem, z Bretixem się tu bawiliśmy.
Samolotem to jeszcze tak. Jak?
Zrzucaliśmy się.
Dobra, leć tam, gdzie ci zaznaczyłem.
Czekaj. Mam pomysł straszny.
Ej, dlaczego ten helikopter ma łapki?
E? Pa, jaki kurde. To było tylko manewr odbicia.
Dlaczego ten helikopter ma łapki?
Jakie łapki.
No zobacz sobie z przodu.
A może to są... Oj, proszę pana, straciliśmy kontrolę. Oj, oj, oj.
A, ja się boję z tobą latać.
Nie no, nie. Dobra, skacz.
Dlaczego? A ty wylądujesz?
A dlaczego nie? A może... Dobra, ja wyląduję, a ty skacz.
Okej.
To ja też skoczę.
Nie! Miałeś wylądować!
<laughs> Dobra, wyląduję.
Fajnie by było, gdyby mnie... A, mieliśmy daleko.
Kto się otw- otwierał spadochron?
Nie wiesz.
Zapomniałem. Niezmiernie nam przykro, do, dostaliśmy, zapomniałem. Dlaczego ukradłeś mój pojazd? Wyląduj nim!
Skądże? Ja tylko ląduję nim.
Siema!
Tylko gdzie, gdzie by to wylądować?
E, tu na plaży!
Nie, bo to jest mój dom. Hop, ale usiadłem pięknie. Trochę przyciąłem.
A ja wbiłem się komuś na posesję.
Dobra, gdzie jest ten wjazd na chatę?
E, już, proszę pana, kam... A ty nie wiesz jeszcze. Wejdź do domu na razie.
Whatever.
Cii.
So get!
Dobra, zaraz będzie wjazd na chatę. Pan Gumczak powinien być, wrócić z wycieczki moim helikopterem. Poczekaj, poli... policja mnie ściga. Trzeba zgubić gliny. No widać, że pan Gumczak już przyleciał moim helikopterem z wycieczki. Ale zanim odwiedzimy pana Gumczaka, zostawcie łapkę w górę.
Bo jak mnie to spierdol.
Jak nie, jeśli nie zostawicie łapki w górę, to ja spadnę z klifu.
A się upiłem.
Trzeba się śpieszyć, bo już pan Gumczak się upił.
It's time to make hydration.
Co?
It's time to make hydration flow.
Kiedy on przyjdzie? Ja sobie pooglądam telewizor.
Oxygen and hydrogen. If you're active or at least want to.
Albo sobie zapalę fajeczkę. O, sobie zapalę.
Ale palenie zabija.
O, ale fajnie.
Ja mam pomysł na nowy wjazd na chatę.
Dobra, pieprzę go, idę spać.
Dobrze, powiedz spać, będzie dobry wjazd na chatę. A teraz mo muszę tylko tam pojechać. Tylko i nie obijać się przy okazji o ścianę.
Może ja się przebiorę? Ja się przebiorę.
Tata się przebiera. Uwaga, on się teraz właśnie przebiera.
Dobra. Idziemy.
Pora na wjazd na chatę. Au, wywaliłem się!
A kto tam pucha przed moimi... Puka, przepraszam. Przed moimi drzwiami.
Coś ty powiedział tam? Szybciej. O, już prawie jesteśmy. Ale ta grafika jest rozwalająca.
Jezu, kiedy on przyjdzie? Dobra, pieprzę go.
Po co ja w ogóle na niego czekam? O, ktoś dzwoni, w końcu przylazł. Ja się przebrałem.
Boję się.
No, takiego wiesz.
No otwier...
Elegancika. Znaczy elegancika może.
Otwieraj!
Otwieram!
<laughs>
Uczę maść.
No siema, tutaj wjazd na chatę.
A pieprz się. A to wiesz co? Nie pieprzmy, bo widziałeś ten dom tysiąc razy. Może chodźmy do garażu.
Pierwszy raz widziałem ten dom. Co to? To jesteś ty?
Tak, to jestem ja. Widzisz, jakiego mam bicepsa? Pomasz o tak.
<laughs> Ale masz garaż.
To jest, to znaczy to nie są wszystkie moje auta.
Ale masz super garaż.
Ale to nie są moje wszystkie auta. Tu mam tylko niektóre. Jeszcze mam, y, mam dwa domy. I mam tam dwa garaże i one mają lepsze auta. Którym byś chciał się przejechać?
E, poczekaj, zwiedzimy pański dom.
O, ty poszedł do domu.
<laughs>
Dobra, którym by tu się przejechać?
Hmm.
<laughs> Może Sanchezik?
Ale masz piękny dom.
Dobra, Sanchezem przyjadę. Jak mam...
Co? Co tu masz na podłodze w swoim domu?
A co, co nie, nie mogę?
Czyli ktoś jest jeszcze tutaj w domu? Wypuść mnie z twojego domu! Wejdź do garażu. Halo? Hmm, może weźmiemy to auto? Halo?
Chwilę.
Trzeba wyjść z auta stąd. Trzeba przejść.
Dobra.
A.
No dalej, wyłaź z mojego domu.
No siema.
No, wsiadaj, wsiadaj.
Już.
Ja przygotowałem tutaj na specjalną okazję motor. Chcę się z tobą gdzieś wybrać.
Okej.
Nie próbuj.
Dobra, to ja sobie pożyczę twój motor.
Proszę co?
Albo nie, mam lepszy pomysł.
Proszę, proszę wsiadać na mój motor.
E, dobrze, tylko coś muszę pożyczyć, dobrze?
Nie, nic nie będzie pan pożyczał.
E, ja może po, pożyczę mój helikopter.
Nie ma takiej opcji. Ma pan wysiadać. Wysiadaj pan.
Ale to jest mój helikopter, proszę pana!
A, i zapomniałem. Ale on wybuchł. Nic nie było. O nie, policja mnie ściga. Dobrze, proszę pana, niech pan wsiada.
Pan wybuchł mój helikopter? Pan wybuchł mój helikopter!
Niech pan wsiada. Pan wsiada, bo mnie policja goni.
Nie, pan wybuchł mój helikopter!
Wsiadaj pan. Pan nie pieprzy, tylko pan wsiada. No proszę pana.
Pan wybuchł... Już, pan wybuchł mój helikopter!
Wsiadaj pan.
No już!
No, nie, pan nie wybucha, tylko niech pan wsiada.
No niech pan stanie!
Nie stanę.
Chodź tu! Mnie też policja ściga!
Jest. No to dobra, to rozejm.
Okej, chodź tu!
Wsiadaj!
Już, tylko... Dlaczego ty tak zasuwasz? Ja nie nadążam.
Szybko, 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 policja! Wsiadaj, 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 wsiadaj! A na poważnie.
No siadaj, gościu!
Strzelaj w nich. No, robimy rozpieprz motorem dalej.
Okej.
Uwaga! O! Co?
Okay. Co ty zrobiłeś?
Wsiadaj! Szybko wsiadaj! Wsiadaj.
Uciekaj!
American dream. But how do you get your part of the pie?
Idziemy na górę.
We're the Economic Recovery Group.
Wow!
We'll show you how to get what you deserve as an American by claiming disability, unionizing and goofing off, or how to become a Native American tribe and open a casino in your garage or basement.
Ale Matrix. Jest. Dobra, pan.
It's the government's job to bail you out and give
Uciekliśmy chyba.
Proszę pana.
you the lifestyle you deserve. You shouldn't have to pay taxes.
Myślę, żeby to już był koniec tego odcinka.
Someone else should. The Economic Recovery Group.
A ile?
Call today and we'll help your government help you.
Nie wiem, chyba dziesięć czy dwadzieścia minut.
Dobra, to już możesz kończyć.
Dobra, to kon- siema, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Bartoszek.
Kończymy. Do widzenia.
No, więc na.